Ogród Marzeń, witam serdecznie. Rozpoczynam poniedziałek od prac pielęgnacyjnych, czyli plewienia w ogrodzie. I to już jest tak co tydzień, będzie to trwało aż do jesieni, a nawet do zimy, tylko w zimie rzadziej. Co robię? Przede wszystkim pozbywam się chwastów. Tutaj jest taka rabata, gdzie rosną rośliny, które jeszcze nie zasłaniają swoimi liśćmi całej tej rabaty. Bo tam, gdzie mam już duże rośliny, to one przysłaniają, chwasty już tak nie wyrastają, więc skupiam się przede wszystkim na docinaniu krawędzi trawnika przy rabacie, tutaj tym szpadlem tradycyjnym, ponieważ wtedy wygląda to znacznie ładniej. Jak ja wyglądam podczas takiej pracy? Ano, wyglądam, jestem cała brudna z błota, wczoraj trochę padało, a gdy pada, to robi się takie błotko i nie wyobrażam sobie, aby pracować w pięknym, jakimś czystym podkoszulku, białym, eleganckim, wyfiokowana. U mnie to nie zdaje egzaminu. Przy takiej ilości roślin i takim terenie ogrodu nie ma takiej możliwości, bym wyglądała tak ślicznie, ponieważ rośliny są zielone, kolorowe. Zaraz jestem brudna. Jestem brudna, jak widać, z błota. Rękawiczki też, wszystko jest zbłocone. Dzisiaj też troszeczkę kropi. Mam nadzieję, że wytrzyma, ponieważ chciałabym się zabrać za chwasty na oczyszczalni. Strasznie mnie denerwują. Wiem, że to oczyszczalnia, ale niestety nie mogę przejść obojętnie, gdy widzę te chwaściska. Plewię tam jesienią, wiosną robię porządki, ale one mają sprzyjające warunki i rosną bardzo szybko. I tak wygląda ta moja praca. No, nie da się, tak jak mówię, czyściutko pracować. Tutaj już robi się coraz ładniej. Kwitną prześlicznie, zaczynają hiacyntowce hiszpańskie. Bardzo mi się one podobają i ogromnie mi się marzy, żeby im się tutaj to miejsce spodobało i żeby utworzyły piękny łan. Ale tutaj to miejsce jest tak częściowo suche. Z tamtej strony jest bardziej wilgotno, tutaj jednak jest bardziej suche, a one tak lubią, żeby te cebulki, żeby nie było za bardzo sucho, ale nie lubią też wody stojącej. No ale zobaczymy, może się uda. Tutaj rośliny czasem podlewam. Wczoraj też trochę deszczyk popadał, ale nie wiem, czy na tyle, żeby jednak rośliny podlać, chociaż sprawdzam co jakiś czas na rabatach, jak wygląda wilgotność, ponieważ w ubiegłym roku miałam ogromną górę kompostownika, ziemi kompostowej. To wszystko, jak pamiętacie z moich filmów, przewiozłam na wszystkie rabaty. Każda rabata dostała, bo tej ziemi było naprawdę sporo i to grubo sypałam. I sprawdzam, z wierzchu rzeczywiście ziemia przesycha, ale gdy się sprawdzi troszkę głębiej, jednak ta wilgoć jest, czyli nie jest tak źle.
Nie ma tutaj w ogrodzie, sprawdzałam, takich bardzo suchych teraz miejsc, czego się bardzo cieszę. Zbiorników na deszczówkę mauzerów przybywa. W tej chwili magazynujemy 8 tysięcy, prawie 8 tysięcy litrów wody deszczowej, a więc to już jest coś, to już jest sporo. Ja wiem, że gdy przyjdzie lato czy wiosna bardzo sucha, no to szybko to będzie wybywało, ale jednak, tak jak mówię, teraz ta wilgoć jest w rabatach. Rośliny są duże, one też swoimi liśćmi przysłaniają, także słońce nie pali, nie wysycha ta ziemia. No i wróciłam też do ściółkowania roślin, czyli rabat. Tam, gdzie mogę, podsypuję. Nie wszędzie to wystarcza, ponieważ krzywe gałęzie rębak jakoś tak nie za bardzo wciąga, blokuje się, muszą być <laughs> bardziej proste, widocznie ma jakieś takie swoje wymagania, więc tam, gdzie mogę, właśnie ściółkuję rabaty. Tak jak powiedziałam, wzięłam się za porządek na oczyszczalni, tam gdzie trzciny są, zostawiam, bo one tutaj muszą rosnąć. Kiedyś było ich znacznie więcej, ale najwidoczniej na oczyszczalni też jest sucho. Pozbywam się stąd chwastów. Dlaczego? No dlatego, że te chwasty w ogóle mi się tutaj nie podobają. Są kamienie, żwir. Dalej jest tej trzciny więcej, natomiast tutaj jest trochę mniej, dlatego robię porządki. No, ile zrobiłam? Prawie chyba połowę. Jeszcze dużo. Tam będę musiała bardziej uważać, ponieważ tych trzcin jest więcej. Co robię, żeby mnie tutaj na tym wspaniałym siedlisku jakieś szkodniki nie zaatakowały? Najpierw pazurkami, takimi pazurkami, tak pukam po kamieniach, przede wszystkim po roślinach, żeby mi łatwiej było wyciągnąć je z korzeniami, ale też w ten sposób chcę je wystraszyć, czyli szkodniki, żeby mi uciekły i tutaj jakoś nie zagrażały, bo my jednak mieszkamy zaraz za kamerą, jest droga, jest las, no i różne z lasu, różni goście mogą tutaj przywędrować. Dlatego, a jest sucho, jest ciepło, więc trzeba zachować ostrożność, bo nigdy nie wiadomo, co tutaj jest, a siedlisko mają naprawdę rewelacyjne. No i tak idzie ta moja praca. No nie mogę patrzeć na te pokrzywy, które tutaj się wysiały, rozrosły. No po prostu jak patrzę, nie podoba mi się to. Ja wiem, że tutaj będą takie różne kamienie, żwir i gdzieniegdzie ta trzcina, która mam nadzieję, że się rozrośnie, ale wygląda to znacznie lepiej niż te chwaściska i pokrzywy i tak dalej. No wszystko, co może, to tutaj po prostu sobie rośnie, tylko nie to, co trzeba.
Skończyłam plewić oczyszczalnię, poświęciłam na nią kilka godzin, zawzięłam się bardzo. Gdy zaczynałam, delikatnie padał deszcz, potem nawet się rozpogodziło, a teraz znowu coś zaczyna kropić i udało się, że skończyłam. Bardzo się cieszę, może i nie wygląda teraz pięknie, no bo jakże może wyglądać oczyszczalnia, gdy są same kamienie, żwir i trzcina. Tej trzciny tutaj za wiele nie ma, ale widzę, że są maleńkie pędy i ona teraz powinna się tutaj ładnie rozrosnąć, nie ma chwastów, ale wiem, że będę musiała to miejsce odwiedzać częściej, plewić tutaj, pilnować, żeby te chwaściska jednak nie zarastały, bo no nie wiem, mnie się bardzo nie podoba takie zarośnięte chwastami, wygląda to źle. No. Co teraz? Teraz mam dwa marzenia. Jedno marzenie, gorąca kąpiel, drugie marzenie, pyszne espresso. Tak się składa, że obydwa te marzenia mogę sobie właśnie teraz zrealizować i właśnie idę do domu. Koniec pracy, chyba już na dzisiaj, bo nie wiem, czy będę jeszcze w stanie się pozbierać i coś zrobić w ogrodzie. Tutaj jednak jest ta ciężka praca. Tak się wydaje, że pomagam sobie tylko pazurkami, ale jednak cały czas ręce pracują, no i trzeba spod tych kamieni te chwaściska wyrywać. Ale już jest koniec, jest dobrze i to jest najważniejsze. Mąż zainstalował mauser przy szklarni poliwęglanowej. Wiele deszczu u nas nie padało, ale trochę zawsze coś jednak napadało, a takie zbiorniki zawsze tego deszczu zbierają więcej. I chciałabym teraz sprawdzić, jak ma się twierdzenie Pascala w naszym ogrodzie. Czy rzeczywiście zdało to egzamin. Mauser jest przysłonięty, żeby nie był za bardzo tak widoczny, bo muszę powiedzieć, że jest trochę brzydki. Poziom wody jest powyżej tej rurki. Ta rurka, licząc tutaj tymi rurkami, to będzie ponad 200 litrów. Zaraz sprawdzę, czy woda się leje z kranika. Jak najbardziej woda się leje, czyli twierdzenie Pascala ma potwierdzenie w naszym ogrodzie. Wszystko się sprawdza. W donicach rosły przepiękne żonkile. One przekwitły. Najpierw je ogłowiłam. Co to znaczy ogłowiłam? Ogłowić narcyzy czy tulipany, po prostu obciąć przekwitłe kwiaty albo oberwać. Tutaj liście są jeszcze zielone i ja je będę teraz wykopywała. Dlaczego? Dlatego, że muszę przygotować miejsce na koleusy. Tutaj prawdopodobnie będą rosły koleusy.
Ten tydzień ma być jeszcze taki chłodny, ale później ma zrobić się już ciepło i myślę, że będzie to znowu ciepła wiosna bez przymrozków, więc koleusy czekają na posadzenie tutaj w donicy. Teraz będę chciała spróbować przynajmniej wykopać cebulę. Jak wyglądają te cebule? Wyglądają tak. Co ja z nimi teraz zrobię? Od razu powędrują do gruntu. Te rośliny cebulowe, które mam w ogrodzie i sobie je rozsadzam po całym ogrodzie. Szafirki, narcyzy, tryteleje. To wszystko, gdy kwitnie albo przekwita, tak żebym widziała kolor kwiatów, wykopuję, gdy mają jeszcze zielone liście i przesadzam na miejsca tam, gdzie chcę. I teraz te wszystkie żonkilki właśnie też w taki sam sposób. Wszystkie je stąd muszę wykopać. I gdzie będę sadziła? Ano pokażę. Mam przygotowane takie rabaty, ponieważ tak mi się zamarzyło. Tych narcyzów jest dosyć dużo. Nie chciałabym absolutnie ich stracić, więc nie ma sensu wyrzucać. Dlatego sadzę na rabaty. I na rabatach myślę, że wiosną przepięknie zakwitną i zrobią się takie żywe, piękne, kolorowe łany wraz z innymi roślinami cebulowymi. Ho, ho, ho. Tutaj wychodzą aż wszystkie. No, korzenie są bardzo duże. Proszę, jakie korzeniska. W szklarni zaczyna się już praca. Trzeba podwiązywać pomidory. Oj, ten tutaj urósł tak troszeczkę źle. O tak, tak powinien być. Powinien być bliżej metalowego pręta, żebym mogła podwiązywać, a nie w tą stronę. Dobrze, że podpory nie są na stałe przymocowane, tylko są wbite do ziemi. W każdej chwili można wyciągać i zakładać. Gdy pomidory minie już niebezpieczeństwo przymrozków, zrobi się ciepło, to wówczas te podpory, folię, agrowłókninę stąd zabiorę, schowam. Ale myślę, że do końca maja na pewno z tym jeszcze poczekam, bo zdarzało się tak, że na początku czerwca również było bardzo zimno i trzeba było rośliny zabezpieczać, ponieważ były noce z przymrozkami. Chociaż był to już czerwiec. Nie pamiętam, czy to był właśnie rok ubiegły, czy jeszcze rok wcześniej. A mieliśmy taki zimny czerwiec. Mam nadzieję, że w tym roku się już to wszystko skończy. No na razie nie mamy przymrozków, temperatura jest tak powyżej zera, ale zobaczymy. Jeszcze tutaj to wszystko musi pozostać, żeby potem nagle się nie okazało, że faktycznie się ochłodzi, no i trzeba będzie tutaj biegać z tym wszystkim.
Lepiej dmuchać na zimne. To tu między innymi powędrowały żonkile z donic, które posadziłam właśnie na rabatce. Tutaj także, żeby było pięknie kolorowo. No, przy okazji pokażę, jak pięknie wygląda kącik z hostami. Te piękne, ciekawe pozostałości, takie już niezbyt ładne baletnice, to są właśnie ranniki. Ale przejdę tutaj po tych zakamarkach ogrodowych, żeby pokazać, gdzie posadziłam jeszcze pozostałe narcyzki. Pozostałe narcyzki posadziłam tutaj, też na tej rabacie, którą tworzę, żeby wiosną pierwsze kwiaty, które się pojawiają, oczywiście zimą są tutaj ciemierniki, później będą właśnie żonkile żółte, a teraz już widać bardzo ładne hiacyntowce hiszpańskie, widać ich kwiaty. Tutaj także posadziłam żonkile, więc tyle mi tych cebulek wystarczyło. W tym roku jesienią również zakupię takie same żonkile i będę stopniowo obsadzała kolejne rabaty w ogrodzie, a czasem nawet trawnik. A ja się pożegnam, życzę miłego dnia i do zobaczenia.